Tym razem z Oławy. Jestem brafiterką, bardzo szczęśliwą i właśnie chciałabym się z Wami podzielić tym moim szczęściem. Panie ostatnio wykonały tak ogromną pracę nad swoimi piersiami, że stwierdziłam, że muszę, się, muszę to po prostu powiedzieć, bo już wcześniej napisałam posta, ale dziewczyny, jeżeli macie kłopoty z własnymi piersiami, jakiekolwiek, to bardzo bym prosiła, abyście przyszły do nas. Zapraszamy serdecznie i będziemy działały. Dlaczego tak? Ponieważ przez jakiś czas, kiedy przychodziły panie do nas, okazywało się, że piersi są w różnej kondycji. A teraz po karmieniach są takie piękne, takie cudowne, że po prostu jestem taka zajarana, że szok. Ale jeszcze oprócz tego to muszę Wam coś powiedzieć. Mamy stroje. Tak jak tutaj widać. Mają one sztywne miseczki. Bandu, bo można je nosić bez ramionczek i będą się trzymały też bez ramionczek. Ramionczka się odpinają. odpinają. <clears throat> Zarówno ten, ten, jak i ten a la Versace. Pokażę teraz bliżej do kamery. A za kamerą Ewcia. <laughs> Już pokazuję.
Tiririri.
Zobaczcie. Od wewnętrznej strony one mają dodatkowo jeszcze takie wkładeczki. Miseczki są usztywniane. Bandu, czyli do noszenia bez ramionczek. Można z ramionczkami, żeby było bezpieczniej, ale każdy, każdy jeden model możemy odpiąć. Te miseczki się nie, nie odkształcają, kiedy jesteśmy na słońcu. Te miseczki szybko schną, co jest bardzo dużą zaletą. No i wyglądają rewelacyjnie. Ten jest taki. A nie wiem, czy widziałyście majtki do tego stroju. Zobaczcie, jakie majtki. No po prostu rewelacja. No są cudne. Po prostu są cudne. Wysokie. Te natomiast, już pokażę <clears throat> bliżej. O. Mają taki otok kolorowy. Od tej strony są jednobarwne, a od tej strony mają kolor dostosowany do staniczka. Natomiast ten model, też odpinają się ramionczka. Chcę szybko pokazać, to mi się nie uda, ale już pokażę. O, udało mi się. Majteczki są dokładnie tego samego kroju. Ja może przejdę tutaj, żeby z wieszaka ściągnąć i pokazać Wam. No i co jedno, panie mnie pytają, dlaczego te staniczki Nie są w większych rozmiarach. No nie są. Mają największy rozmiar, jaki mamy, to jest osiemdziesiąt F. I teraz te majteczki pokazuję. Także piękne, naprawdę są piękne.
Piękne.
No po prostu powala, powala. Wszystko jest tak dopracowane, wszystko jest takie cudne. Jest to polski wyrób i takie cudowności.
Piękne.
Także moje drogie, jeżeli chcecie poprawić kondycję własnych piersi, żeby się podniosły, żeby były fajne, krągłe, jędrne, a wiem, że można, pomimo tego, że nie ma na to badań, ale każda brafiterka ma swoje doświadczenia, więc ja bardzo serdecznie zapraszam do Oławy, ulica Kościuszki cztery i do Brzegu, ulica Plac Zamkowy cztery. Można również wcześniej do nas zatelefonować na numer siedem osiem trzy osiem trzy cztery jeden cztery osiem albo numer oławski, ja go nigdy nie pamiętam, to sobie przeczytam. Jest osiem osiem dwa siedem cztery zero pięć siedem siedem. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia. Pa!